Yy, witam, kochani, wracamy na Gran Canaria. Jeśli nie widzieliście pierwszej części, to link macie w moich spodniach. A jeśli widzieliście, ale nie pamiętacie, bo akurat byliście pod wpływem substancji formatujących dysk, to już przypominam. Rodzina Kowalskich poleciała na Gran Canarię, aby założyć tam restaurację, ale póki co idzie to jak żul po wyzerowaniu zero siedem zgłoś się, czyli raz gorzej, a raz gorzej. W tym samym czasie grupa znajomych bawi się szampańsko, no i tyle. Scenariusz Chris Nolan, reżyseria Denis Villeneuve. Lecimy.
No to, ale co on chce?
To co on nie może? No idziemy.
Idziemy, idziemy.
Coś wam pokażę.
Co?
Zobaczycie.
No co nam pokażesz?
A, samochód wam pokażę.
O, super.
Które to jest?
Tadam! To jest ten samochód.
To?
Tak.
Ty tego trupa wynająłeś?
Właśnie miałem powiedzieć, że to auto wygląda jak późny Jackson. Ale dobrze, że się powstrzymałem, bo to by było mocno nietaktowne w kontekście pytania Lusi.
Ty tego trupa wynająłeś?
Luśka, ja go nie wynająłem, ja go kupiłem, dziewczyno. sześćset pięćdziesiąt euro zapłaciłem, rozumiesz?
Jezusie, powiedz mi, powiedz mi, Lucek, że ty żartujesz.
Nie, a dlaczego ja mam żartować? Co ty chcesz od niego?
Co ty zrobiłeś?
Lampy ma, zderzak ma, koła ma. Ten samochód jeździ, przyjechałem, to znaczy, że jeździ. To o co ci chodzi? No to dobry samochód, no przecież jeździ, tak? No może nie wygląda najlepiej, ale najważniejsze, że jeździ. O co im chodzi?
E, chyba nie jeździ, tato.
No już pojechał.
Jak nie jeździ?
No, pięknie.
Już pojechał.
A jak tu przyjechałem?
A ja wiem.
Wy, wysiadaj.
No co, nie jeździ.
No ja wam pokażę, że jeździ.
No pokaż, pokaż.
Jakiś problem.
Przecież to jest szrot.
Idź. Się popatrzysz na mnie cały czas.
Słyszycie, dzieci? To jest szrot. To nie jest auto. No.
No, widzisz, tato.
No.
Uwielbiam ten jakże bezwarunkowy odruch bezwarunkowy. Silnik nie chce zapalić? Przypierdol w kierownicę. Powietrze ci zeszło z koła? Przypierdol w kierownicę. Zepsuła się kierownica? Jedź do mechanika, bo ją całkowicie zepsujesz, oldboyu.
A jak tu przyjechałem?
A ja wiem.
No, widzisz, tato.
No.
Co ty zrobiłeś?
Jeździ jak ta lala.
Spoko, spoko. Tatuś ma patent.
Patrz, młotkiem będzie naprawiał, ja nie wierzę.
To nie jest zwykły młotek, Luśka.
O kurde.
Nie, czarodziejski.
A jaki jest?
Czarodzie, czarodziejski młotek.
A, no.
Aha.
No zaraz się przekonasz, będziesz się dupy śmiał.
Czary mary, hokus pokus, no nie, nie do wiary, wow, wow, wow.
Tatuś ma na wszystko patenty, nie bój się.
Co będziesz
No co to, a, a lepsze samochody też tak działają. Odpalaj.
Ja nie wierzę w to, co?
No to zaraz uwierzysz, zobaczysz.
No i?
Co no, no pan, co? Ja pierdzielę.
No, czarodziejski
No.
Poczekaj, bo może nie tu.
młotek.
Może zabrakło oleju? Czasem samochód upodabnia się do właściciela.
Teraz pal. No.
Jesteś pewny?
Pal.
Masakra jakaś.
Jakieś pytania?
Stary majster Lucek odpala w końcu swoją nowo nabytą, a właściwie nowo odbytą maszynę, a w równoległej rzeczywistości chłopaki próbują ewokować w Wojtku wspomnienia zeszłej nocy.
Przypomnij sobie, co robiłeś, bo mówię, no całą noc spędziliśmy, żeby cię po prostu znaleźć, a ty wyparowałeś po prostu. Byłeś i cię nie ma.
Proszę, ja ci śniadanie zrobiłam.
O,
Dziękuję ci, Violetko, kochana jesteś, nieoceniona.
smacznego.
Chyba niedoceniona.
Pamiętam tyle, że tańczyłem z jakąś dziewczyną w klubie.
Mhm, mhm.
Była bardzo, ale... O, ale to głowa mnie boli. A, a
Stosowałeś te techniki, co się uczyliśmy?
coś tam, coś tam stosowałem.
Taniec? No i widzisz, i działa, no.
No jak tańczył, to na pewno stosował.
No tak, no i widzisz, i działało, no.
Wiem, że to była jedna z najatrakcyjniejszych dziewczyn w klubie.
Wow.
Wyszliśmy z, z, z imprezy, udaliśmy się do jakiegoś baru.
No, no. No, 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 no. I do niej potem.
Ty może zaliczył, co?
Ta, zaliczył. Górną granicę normy cholesterolu. Wiem, bo sam uwielbiam podróżować i to jest ta granica, którą przekraczam najczęściej.
Dalej.
Dalej szliśmy do następnego, kolejnego.
Aha. Aha, aha.
No ale najgorsze jest w tym, że ja stawiałem jej drinki i traciłem przez to swoje pieniądze.
No.
Ale stary, to jeszcze zależy, czy było warto.
No tak, no bo wiesz.
Czy, czy dał live.
Ta kobieta mocno utwierdziła mnie w tym, że nie należy ufać dziewczynom. Po prostu wykorzystała mnie na maksa.
Zranione serce Wojtka krwawi niczym bohater slashera z lat dziewięćdziesiątych, ale gwarantuję, że to nie koniec miłosnych podbojów tego dżentelmena. Gdzieś obok Lucek bawi się w Wałęsę.
A co, coś?
A, zacięło się, a nie mogę zaciąć.
Ale kloca walnęłem jak wieża
Curuś?
Idź ty wariacie z klocami twoimi,
Eiffla.
Młody, ty tam nie kloca, tylko opuść mi te żaluzje.
ty za robotę byś się wziął.
Dobra, tata, do samego końca?
Tak, tak, do końca, do końca, do końca.
Dobra, bo ja rozumiem, bo się tutaj trzeba zabezpieczyć lokal. No.
Jezus Maria!
Ale ojciec! Ojciec!
Jezu!
Ojciec!
A teraz jakiego kloca walnąłeś? Przepraszam, walnęłeś.
Cię dzwoń na pogotowie!
Czego ty mnie bijesz? Co ty mnie bijesz?
Dobra, dobra, zadzwonię, ale, ale...
Przecież prąd cię poraził!
Nie!
Tak ciebie!
A kiedy?
Robię coś dla twojego brata, bo sama chciałaś, żeby w końcu coś mógł porobić z dziewczynami i masz jeszcze o to pretensje. Kto, kto tak naprawdę zachowuje się teraz w naszej relacji Za przeproszeniem źle, no kto?
Pojechaliśmy na te wakacje razem. M- Moglibyśmy spędzić trochę czasu wspólnie, a nie cały czas wychodzisz, ciągle cię nie ma.
Kasia to Izrael, a Kuba to Iran.
No dobrze, gdybym chciał tylko być tu bez ciebie, to bym sobie pojechał z Oliwierem. Ale przyjechałem z tobą. Ale nie możesz być zazdrosna, że chcę spędzać czas też z innymi, no.
No ale wieczór facetów, beze mnie, no to z jakąś inną laską się tam będziesz, nie wiadomo co, no kurde, Kuba.
No tak, no wieczór facetów, tak, są... Ale faceci też się... Faceci też się ze sobą spotykają, zrozum to.
Ale jesteśmy na romantycznym wyjeździe.
Rozumiem, że można być zazdrosnym, ale dla mnie to już jest kompletna paranoja. No ja przecież wychodzę tylko z Oliwierem i z Wojtkiem nauczyć go podrywać dziewczyny.
A ja się cieszę, że Rzymianie stosowali ukrzyżowanie, a nie na przykład krzesło elektryczne, bo teraz Rysiek wyglądałby jak idiota. A tak widać, że po prostu uduchowiony chłopak.
Dobrze!
Może jestem dla ciebie tylko dodatkiem w tym wszystkim.
Co ty gadasz za głupoty w ogóle? Jakim dodatkiem?
No dodatkiem.
Wychodzę z twoim bratem do baru i z Oliwierem!
Do innych lasek lecisz, no. Świetnie, skoro chcę nauczyć Wojtka, jak flirtować, to chyba oczywiste, że będzie wyrywał inne laski.
Prądos. Ja potrzebuję.
Poszukiwania kanaryjskiego elektryka wymagają dużego sprytu i słownych kalamburów.
Jak on nic nie rozumie, ja nie wiem. W sklepie pracuję i nie rozumiem, jak ktoś do niego mówi.
No, no entiendo nada.
Tylko co mu pokazać?
Zrób herbatę, wlej do niej trochę gorzoły i przekreśl herbatę. <laughs> Taki jebus, rebus.
O to, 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 to.
To wytłumacz mu tak.
¿Sí?
Prondos. Tu.
Un enchufe.
O!
Eh, electricidad.
O, elektricidad.
¿Electricidad?
No elektricidad.
No. No tiene. No tiene electricidad.
Młotkos.
¿Sí?
Tu, tu, tu. A!
No.
No prądos.
Chyba.
Un problema de electricidad.
O, o, potrzebujemy elektryka.
Chyba problemy.
Ja nie rozumiem, oni są jacyś niekumaci. Idę do nas do sklepu w Polsce, mówię facetowi, co mi potrzeba i on mi daje, on mnie rozumie, tak?
Nie wiedziałem, że Lucek umie po ukraińsku.
Mistrz świata.
Tak widziałem. Tak, tak.
Mistrz świata.
Buenos días. Ignacio. Sí, soy yo. Braulio, sí. El chico de... Sí, sí, exactamente. Mira, tengo aquí dos clientes que tienen un problema de luz.
Matko, jak on szybko mówi.
Sí. Necesito un plomero, sí. Exactamente.
Rozumiesz co?
No tak.
Sí, pero ¿cuándo, ¿cuándo podrías venir? Ellos lo necesitan ya urgentemente.
Nie ma. To chyba nie ma.
Mañana. Mañana.
Mañana, hasta mañana.
Mañana impreza.
Hasta mañana, hasta mañana.
Mañana to impreza chyba. Ja pierdzielę.
¿De acuerdo? Todo perfecto. Mañana.
Mañana. Po imprezie.
Sí.
Jutro.
Po imprezie.
Eh, no, mi amigo.
A, amigo, jego kolega.
Amigo.
A, jego kolega elektryk. Jego kolega jest elektrykiem i do nas zadzwoni.
Aha, amigo.
Jutro.
Perfecto, sí.
Brawo, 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 gracja, gracja.
Muchas gracias. Muchas gracias. Buen día. Hasta luego.
No i, no i co teraz powie mama? Co? Kto jest mistrzem świata?
Denver Nuggets są mistrzami świata. W rozgrywkach, w których mogą wziąć udział tylko drużyny ze Stanów Zjednoczonych i jedna z Kanady. Denver Nuggets są mistrzami świata.
Takie cuda są możliwe tylko tam. America! Fuck yeah!
Mój Lucek to jest poliglota, on jest wielki. On się potrafił dogadać w sklepie o elektryka.
Chłopaki, mimo reprymendy, jednak bez dziewczyn znowu są w klubie. Wojtek przechodzi szkolenie taneczne oraz z flirtu. Cel wakacji ma jasny. Nie chce dłużej być prawiczkiem.
No to niech weźmie sprawy w swoje ręce. A właściwie wręcz przeciwnie. Tak czy siak ten tantryczny taniec godowy to strzał w dziesiątkę.
Bo ja jestem Bogiem, uświadom to sobie. Słyszysz słowa, od których włos jeży się na głowie.
Chodzi o to.
O rany, rany, jestem niepokonany.
Zobacz, chodzi o to, powtarzaj za mną.
H I P H O P bez reszty oddany. Przejebany potencjał niewyczerpany. Chyba w D N A on był mi dany.
To się skończy seksem, ale takim, który może jednocześnie być i nie być do dupy.
Czekaj, wokół zrachi, że oszaleją wszystkie pizdy, gdy poznają mój urok osobisty.
W końcu jestem w swoim żywiole.
Wojtek jest w swoim żywiole, bezczeszcząc radośnie klasykę polskiego H I P H O P, a Rysiek za chwilę może się na własnej skórze przekonać, dlaczego samotność to taka straszna trwoga.
Excuse me! Co to jest? To jest mój chłopak!
Przecież sama powiedziałaś ex. Tylko co to znaczy excuse me?
Excuse me!
Słuchaj, no przecież co się stało?
Co?
Przecież...
Co się stało?
No nic, no tańczyłem tylko.
Co tańczyłeś?
No tańczyłem.
Okłamałeś mnie, miałeś tańczyć z Wojtkiem!
Nie. No masz, proszę, jest Wojtek, proszę.
Ale jak on mógł mi to zrobić? Każdą sytuację wykorzystuje do balowania z jakimiś laskami. Miał nauczyć Wojtka tańczyć, a tymczasem wywija na parkiecie z jakimiś małolatami. Mam tego dosyć! Nie chcę cię widzieć!
Jezus, przestań, Kasia!
Co to jest?
Kasia! Dobrze! Jak chcesz wyjść już z tego klubu, to też już wyjdź z mojego życia!
Lucek! Jezu, Lucek!
Zostaw mnie.
Lucek, Grzegorz!
No.
Wstawaj, Lucek, Natalii nie ma!
Oj, jak nie ma? Jezu, kochany.
No nie ma!
A gdzie jest?
Grzesiek!
Co jest?
Gdzie ona jest?
Gdzie jest Natalia?
Ty, gdzie jest Natalka?
No byliśmy razem na imprezie, no.
No dobrze, że byliście razem, a dlaczego z tobą nie wróciła? Głupi jesteś?
No ale poznała jakieś koleżanki i została tam, no a mi się nudziło, no.
Wstawaj. Jezu, za kudły trzeba było ją do domu przyprowadzić.
Ale nie dało.
Co za mizogin! Kobieta nie ma kudłów, tylko uchwyt górny, jedno lub dwuręczny, w zależności od ilości kudłów.
Ja pierdzielę puścić debili. Dwóch debili wypuściliśmy z domu. Wam można zaufać, tak? Wam można zaufać.
Ja nie wiem, czemu rodzice mieli pretensje do mnie, no przecież chciała zostać, to sobie została, przecież jest dorosła. Ale to nie moja wina, to jest jej wina.
Nie, moja!
O jest.
Jezu, zabiję ją. Jezu, ja cię zabiję. Zamknij się. Zamknij się.
No wariatka, jeszcze pijana na dodatek.
Patrz, ona przez cały korytarz przeszła.
Zamknij się. Co robisz? Co robisz? Jesteś stuknięta jesteś? Zamknij się.
Przecież ciebie miałem przypał, no.
Durna jesteś, jeszcze przez całą recepcję przeszłaś i wszyscy cię widzieli pewnie. I zaraz będziemy mieli tu nalot. Zamknij się.
Uspokójcie
Nie drzyj się pap. O, o już, już jest afera.
Zauważyłem pewną ciekawą rzecz. Kiedyś, w czasach mojej młodości, jak ktoś dzwonił domofonem albo pukał do drzwi, to było takie: o ja, kto to może być? Może listonosz coś przyniósł? Pewnie jakieś prezenty dla wszystkich. Może sztabki złota. Albo ktoś nas odwiedził, ale super szybko otwórz. A dzisiaj jest bardziej takie... Zapraszałaś kogoś? Tylko spokojnie, to się zaraz skończy. Nie podchodźcie do okien, tam mogą być snajperzy. Przetrwamy to. Zachowajcie zimną krew. Mamy wodę i zapas zupek chińskich na dwa dni. Wszystko będzie dobrze. Nie zapraszałaś nikogo? Co nie? To chyba znaczy, że jako społeczeństwo normalnie jemy.
Wywalają nas z hotelu.
Escándalo, es un escándalo, señores. Se oye el escándalo, señores.
Ja od samego początku wiedziałam, że to się tak skończy.
Polactwo wyszło z Kowalskich portfelem, ale teraz to oni będą musieli wyjść z hotelu. Rysiek z kolei przetrzeźwiał i już się zaraz zacznie. Kasia, możemy pogadać.
Kasia, możemy pogadać?
To ja kiedy zrealizuję receptę.
Idę się ochłodzić.
Przecież ty pływać nie umiesz.
Wojtek?
Tak?
Powiedz proszę swojej siostrze, jak było wczoraj.
No Kuba uczył mnie nauki flirtu i tego hip-hopowego tańca.
Tego hip-hopowego tańca?
Now here's a story about a woman with dreams, so picture perfect at thirteen and ebony queen.
Dzwonił Tupac Shakur. Chce zostać tam, gdzie jest.
O co ci chodzi?
Kasia, nie daj mu się.
Wiola, weź.
Pamiętasz, co mi wczoraj powiedziałeś?
No co?
Że mam się wynosić z twojego życia. No to się wynoszę.
Mm, Ola? Daj cola pronto.
Okej.
Yeah? I'm sorry.
Co wymyślił? Zobaczymy.
Którego? Maj numer S M S.
Wojtek. Mm. No dobrze ci idzie na tych wakacjach.
Ja bym wręcz powiedział, że doskonale. I podejrzewam, że Grzegorz nasmarował tam pentagram albo penisa.
Bardzo się cieszę, że Wojtkowi w końcu zaczyna wychodzić z kobietami. Jego flirt naprawdę działa. Na pewno wróci zadowolony z wakacji.
Nie. Mm.
Hmm, już napisała?
S M S jakiś.
Szybka.
Dziewczyny, mam dla was super niespodziankę.
O ja, udało się? Tak, napisała do mnie. Brawo, Grzesiu, no wreszcie. Jak myślisz, na co dzisiaj masz szansę? Osiem piw w cenie czterech. Grzesiu, kto do ciebie napisał? Biedronka. Uwielbiam, jak z Lidlem walczą o mój cholesterol.
Nie wiem, co za niespodziankę przygotował Wojtek, ale skoro zostawił jedzenie, musi być to coś naprawdę ważnego.
Niespodziankę Wojtka zostawimy sobie na później. Tymczasem niezawodny Lucjan wpada na kolejny genitalny pomysł, rozwiązujący problem nowego lokum.
To ja nie wiem.
No to ja też nie wiem.
W knajpie! No mam, no w knajpie będziemy spać, chyba to oczywiste jest. Mamy knajpę? Mamy. Będziemy na miejscu, pod ręką, mamy remont, to będziemy od razu na bieżąco sprzątać, elektryka będziemy pilnować. To świetny pomysł jest.
Tak, i mamy jeszcze do wyboru do spania trzy miejsca.
Tak.
Stoły, podłoga lub krzesła.
Jezu, ty Wszystko tak? Luśka w czarnych kolorach. Narozrabiałeś?
To ona, to jej wina!
Narozrabiałaś? Oboje żeście narozrabiali.
Nie, to jej wina.
Dostaniecie kasę, pójdziecie tam na stragany, kupicie materace dmuchane, dawaj im pieniądze.
A few minutes later.
Jezu, patrz, co debile niosą, matko.
No
Materace do pływania.
No tak.
Przecież byście mieli kupić do spania.
Można na nich pływać, to można i spać. Powietrze nie ucieka, o co chodzi?
No ale co to za różnica? Można na nich pływać, to można i spać, powietrze nie ucieka, o co chodzi?
Great minds think alike.
Normalnie.
No, leżałeś.
Idziemy sobie plażą, a tam materace leżą.
Zinedine Zidane też tak kiedyś powiedział. Idę sobie murawą, a tam materacji. Materac do spania, materacji do baniowania, tomato, tomato. A jeśli nie wiecie, jak udobru... <clears throat> ruchać niewiastę, to obejrzyjcie Quasimodo.
Garbus i to jeszcze cabrio. Zawsze chciałam się przejechać takim autem.
Cześć.
Cześć.
Kasia to Izrael, a Kuba to Stany Zjednoczone.
Zrobiłem to dla ciebie, podoba ci się?
No świetne jest.
Słuchaj, Kasia, mam nadzieję, że już się nie gniewasz za tą ostatnią sytuację.
Zapomnijmy o tym. Chodź, jedziemy. Kiedy zobaczyłam to auto, od razu wybaczyłam Kubie. Cabrio, garbus, wow, auto marzenie. Zapomnijmy o przeszłości, liczy się tylko to, co jest tu i teraz. To są najwspanialsze wakacje w moim życiu.
Nawet nie wiesz, jak cię kocham.
Ja ciebie też. Kuba.
Co tam?
Może jak wrócimy do Polski, to zamieszkamy no. razem.
Matko Bosko, mówię, co to, co, co to się stanęło?
Teraz do Ryśka dotarło, że przegiął z tym cabrio.
Zamieszkamy razem?
No tak, jak kochająca się para.
<laughs> Tak. Mm.
Wiesz co, myślałem o tym.
Niestety nie mogę, bo ja jestem bezdomny. I mam H I V. Nie wiem, chłopie, improwizuj wszystko, tylko nie mów, że nie jesteś gotowy na ten krok.
Ale nie wiem, Kasiu, czy ja po prostu jeszcze jestem gotowy na ten krok.
I ty mówisz, że mnie kochasz?
Coś czuję, że Kasia do końca wyjazdu będzie miała okres.
Kocham cię. Przecież to, to nie jest żaden wyznacznik miłości. Po prostu czuję się jeszcze niegotowy na ten krok. Rozumiesz mnie? Nie, no Kasia.
Nie rozumiem, to...
Ale posłuchaj.
To nieźle mnie kochasz, wiesz.
Nie, no posłuchaj.
Taka miłość.
Posłuchaj. Po prostu czuję, że jeszcze nie jestem gotowy na ten etap, ale kocham cię, rozumiesz? Jesteś dla mnie ważna.
Daj mi spokój.
Przecież to są najwspanialsze wakacje w twoim życiu, a Kuba to jest najwspanialszy chłopak w twoim sierpniu tego roku.
Kolejny ranek. Willa piękna, pogoda gorąca, a atmosfera między Kasią i Kubą arktyczna. Wieje chłodem i czuć dramą.
Smakuje ci?
Całkiem.
A jak się czujesz?
Brocze w krocze, jeśli o to pytasz.
Jest mi bardzo przykro, że Kuba nie chce ze mną zamieszkać. Ale nie pozwolę, żeby to zniszczyło nasze wakacje. Będę korzystać ze słońca, a ja go będę ignorować.
No wiesz, jakby to tak miało wyglądać w naszym wspólnym mieszkaniu, to by było zabawnie.
Słucham?
Nie mów słucham, bo cię... A, już nic.
No, przemyślałem to i chciałbym z tobą zamieszkać.
Naprawdę? Chodźmy do sypialni, chodź.
Rysiek tak zakręcił, że aż wykręcił, a nowe łóżka testują również Kowalscy.
A ty się uspokój, ty zawsze jak wstajesz, to musisz mordę drzeć.
No nie mogę, bo nie dacie mi pospać. Dałaś pospać, nie dałaś.
Nie możesz w spokoju wstać.
Cały dzień zasuwam tu w robocie, jeszcze mnie chodzi.
Cholera mać, no się nie da spać, no!
Następny, następny.
No dziurawy materac, no! Wszystko mnie boli, no!
Jaki dziura? Dziura?
Za gruby jesteś!
Dziura, no to jakiś problem, ale dziura to nie jest problem.
Spadaj, siostro!
Wy to zawsze macie jakieś problemy.
Masz sobie zaklej.
Wy
Siema.
Ja nie wiem, gdzie ta dziura jest,
nie możecie normalnie się zachowywać.
No to szukaj.
no! No ty się zamknij, no!
O,
Masz izolację i sobie zaklej, no co za problem? O, rozumiem, patrz, on wszystko rozumie. Ja tam nie ruszałem nic. Tu wszedłem tylko, jak mnie pisło z drabiny spadłem, leżałem pół godziny nieżywy, tak.
Usul, Pol, Muad'Dib.
No ja nie rozumiem, mówię normalnie, to jakiś głupi.
No tak, ale to jest chyba Hiszpan.
Rozumiesz, co ja mówię? Że on nie rozumie po polsku w ogóle, tak on się zorientuje na tych kablach. A niech łazi, niech szuka.
I to już niestety koniec tej części naszej przygody z rodziną Kowalskich na Gran Canarii, ale na pewno tam jeszcze wrócimy. Nie mówię, że za tydzień, bo może znowu nam coś wypadnie pilnego, ale na pewno tam wrócimy. Jest bardzo dużo odcinków na temat tej historii, więc spokojnie rozłożymy ją sobie, żeby tak się nią delektować. A to na dzisiaj tyle. Widzimy się w kolejnym odcinku, bo ja.